Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz AttitudeWrestling Heavyweight Champion Lesiu, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut, ostatnie, nie ostatnie W W E Shortcut, ostatnie Raw przed WrestleManią trzydziestą ósmą już w ten weekend, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę będziemy mogli oglądać The Most Stupendous Two-Night WrestleMania in all history of W W E. Z ogłoszeń parafialnych to predykcje i zapowiedź WrestleMania trzydziestej ósmej pojawi się na kanale w piątek. W sobotę W W E Shortcut o SmackDown, w sobotę w nocy oczywiście live reaction pierwszej nocy WrestleMania, następnie niedziela omówienie pierwszej nocy WrestleMania, w nocy oglądamy drugą noc i druga noc WrestleMania będzie również omówiona w poniedziałek rano, także jak widzicie, materiałów trochę będzie, jeśli nie będziecie chcieli żadnego przegapić, to w tym momencie zasubskrybujcie. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I żeby nie zapomnieć, zacznę od tego, że podczas dzisiejszej tygodniówki no jakby zasady brand splitu magicznie przestały działać, ponieważ pojawiały się gwiazdy zarówno z Raw, jak i SmackDown i nie wiem za bardzo, co to miało na celu, w sensie wiadomo, na SmackDown będzie Andre the Giant Memorial Battle Royale, gdzie będą gwiazdy Raw, ale jest to w miarę okej, no bo no to jest Battle Royale, no to nie będą same gwiazdy SmackDown, no ale tutaj nie rozumiem, dlaczego niektóre takie postacie jak na przykład rywalizacja Drew McIntyre'a z Happym Corbinem, albo Viking Raiders, albo Main Event w ogóle, dlaczego w Main Evencie była walka R K Bro kontra The Usos? Co z Survivor Series i tym magicznym zdanie, że this is the only night in the year when Raw and SmackDown compete in head-to-head competition? No jak widać nie, ponieważ jest jeszcze WrestleMania Raw, ale dobra, nie przedłużam, mówię, co się działo na tygodniówce, a zaczęliśmy od proma mistrza W W E Brocka Lesnara. Bardzo ładnie nas wszystkich przywitał, chociaż potem stwierdził, że nie jest w tym najlepszy i że czuł, że to trochę ssało, ale na szczęście wie, w czym on jest dobry i on jest dobry w kopaniu tyłków. A jeśli chodzi o jego rywalizację z Romanem Reignsem, to już w niedzielę zrobią sobie trochę taką podróż po wspomnieniach. Wtedy fani zaczęli chantować what i no Brock Lesnar pięknie jakby z tego wybrnął, ponieważ na początku nawet zgodził się na te chanty, powiedział dobra, róbcie what i tak trochę udawał Steve'a Austina, na końcu powiedział, że no Steve Austin też będzie na WrestleMania, a potem powiedział dobra, dobra, już starczy i wiecie co? Po tym wszyscy fani przestali chantować, więc naprawdę brawa dla Brocka Lesnara, że tak ładnie sobie z publicznością poradził. Powiedział, że po WrestleMania czy na WrestleMania obydwa tytuły Universal i W W E będą miały dziecko i że on będzie miał wszystkie prawa do tego dziecka, więc jak kilkanaście, czy to już kilkadziesiąt lat, nie wiem, czas szybko leci, była walka Eddie kontra Rey o prawa do Dominika, tak teraz jest to walka o prawa do nowego Undisputed Title, nie wiem, jak to nazwać, skończył tym, że na WrestleMania Roman nie będzie miał gdzie uciec, a nowym mistrzem W W E Universal, czy jakkolwiek to zwać, będzie Brock Lesnar. Fajne promko na rozpoczęcie, a i od razu powiem, że jeśli nie lubicie prom w wrestlingu i że oglądacie to zazwyczaj tylko dla samej akcji ringowej, no to możecie w sumie przeskipować ten odcinek, ponieważ w większości była tutaj praca przed mikrofonem, ale oczywiście też kilka walk było, na przykład starcie The Miz kontra Rey Mysterio. Przed walką mikrofon wziął The Miz, który powiedział, że nie ma już maski, którą w zeszłym tygodniu zdjął Reyowi, ponieważ dał ją najlepszemu luchadorowi na całym świecie, czyli Lucha Paulowi, czy tam Lucha Loganowi i nie zgadniecie, kto wyszedł, tak, Logan Paul. I powiedział właśnie The Miz, że dzisiaj zdejmie drugą maskę i że z nią sobie wyjdzie na WrestleMania trzydziestą ósmą. Wtedy zabrzmiała muzyka Mysteriosów, jednak Dominik bardzo się zdenerwował i przed samą walką zaatakował Miza, przez co sędzia wyrzucił go z okolicy ringu. Walka sobie trwała, na łopatki jakoś mocno nie powalała, nawet nie czuję, że rymuje, i skończyła się w trochę dziwny sposób, ponieważ The Miz próbował zrobić powerbomb, jednak to jakoś Rey skontrował, wykonał roll-up i w taki sposób odniósł zwycięstwo. Po walce Dominik wrzucił Logana do ringu i chciał razem z ojcem wykonać double six one nine, jednak ten w ostatniej chwili uciekł. Następnie zdjęli maskę właśnie Loganowi, a następnie wykonali double six one nine i double splash na The Mizie i w taki sposób to wszystko się zakończyło. No chyba przyznacie, że no jeśli chodzi o walkę The Miz i Logan Paul kontra Mysteriosi, no to nie jest to jeden z tych najbardziej wyczekiwanych pojedynków na WrestleMania, no ale muszą mieć jakąś podbudowę, żeby nie było. I teraz weźcie chusteczki, ponieważ najprawdopodobniej ujrzeliśmy ostatnią winietkę Veer Mahaan is coming to Monday Night Raw, ponieważ jest zapowiedziane, że w przyszłym tygodniu Veer pojawi się już na czerwonej tygodniówce, więc już najpewniej tych winietek nie będziemy widzieć. Także no, no była to piękna historia, była to piękna podróż i na pewno nigdy tego nie zapomnę. E, potem wideo z Sethem Rollinsem, który poszedł sobie do Vince'a McMahona. Mnie w tym wideo kupiło to, że Seth cały czas pozostawał w swoim charakterze. No i sobie wszedł do biura, Vince powiedział, że jeśli chciał walkę na WrestleMania, no to mógł się go po prostu spytać, ponieważ co to by była za WrestleMania bez Setha Rollinsa, znaczy mogłaby się odbyć, ale to nie byłoby to samo, więc na WrestleMania będzie walka Seth Rollins kontra Mystery Opponent. Hmm, ciekawe, kto to może być, nie mam zielonego pojęcia. Piszcie w komentarzach, kto według was zmierzy się z Sethem Rollinsem, ponieważ ja myślałem całą noc, ale na nic nie wpadłem. Może wy na coś wpadniecie. Potem starcie o jednej tutaj trochę zapłakałem, ponieważ widzę, wychodzi Omos, a następnie wychodzą Viking Raiders. Mówię, dlaczego? Dlaczego Viking Raiders? War Raiders, byli mistrzowie N X T, byli mistrzowie Tag Team, yy, SmackDown i Raw, chociaż na SmackDown nie wiem, czy byli, ale wydawało mi się, że byli. Raw na pewno byli, SmackDown nie jestem pewien, ale i tak byli mistrzowie, ojej, jeden z lepszych tag teamów chyba w W W E.
Dlaczego oni muszą jobować Omosowi? Czy nie można było wziąć jakichś dwóch local talentów, a Viking Raiders niech sobie walczą w Andre the Giant Memorial Battle Royale? No kurde, no tak się nie robi. No i jak wyglądała ta walka? Omos wykonał clothesline i dla Erika było to za dużo i wyrolował się poza ring, sędzia go odliczył i tak to się wszystko zakończyło. Potem podszedł do Omosa Kevin Patrick i zapytał się, no jakie masz plany na WrestleMania? On powiedział, że o, nieważne, będę wszystkich dominować i wtedy okazało się, że plotki się sprawdziły, gdyż na arenie pojawił się The Almighty Bobby Lashley. Cieszę się, że jego kontuzja nie okazała się aż tak poważna i fajnie, że znowu powrócił na Monday Night Raw. Zrobił z Omosem staredown, następnie kilka razy był pokaz siły, gdzie w pewnej chwili, ludzie, to się wydarzyło, znaczy nie można tego nazwać bumpem, ale Omos się przewrócił. W pojedynku, znaczy to nie był pojedynek, ale i tak przewrócił się w ringu. To naprawdę jest warte zapisania, nie był to bump, ale tak czy inaczej to się wydarzyło, można przewrócić Omosa. E, potem spojrzeli obaj panowie na WrestleManię, w sensie na znak WrestleManii, <laughs> a potem dostaliśmy potwierdzenie, że ta walka odbędzie się na największej gali roku. O, i żebym nie zapomniał, to też dostaliśmy potwierdzenie, że na WrestleManii dostaniemy pojedynek e, The New Day kontra Sheamus i Ridge Holland, jakby kogoś to mocno interesowało. A następnie przechodzimy na zaplecze, gdzie Reggie postanowił się oświadczyć Danie Brooke dwadzieścia cztery siedem, co ja mogę więcej powiedzieć. Dana nawet się zgodziła, a potem od tyłu zaatakowała ją Tamina, ale uciekli właśnie Dana z Regim i pojawił się Akira Tozawa w garniturze, który również się oświadczył i co ciekawe, Tamina również się zgodziła, więc już nie mogę się doczekać segmentu ślub Taminy i Akiry Tozawy, gdzie nie wiem, R-Truth zdobędzie dwadzieścia cztery siedem Championship, ponieważ tak R-Truth również tam się pojawił i powiedział, że gdy to zobaczył, no nagle wpadł na genialny pomysł, ale może o tym dowiemy się już po WrestleManii, ponieważ teraz na arenie pojawił się The Tribal Chief, the Head of the Table, Roman Reigns. Zaczął od tego, że planował mówić o tym, jaki to on nie jest zarąbisty, że jest head of the table, the tribal chief, the needle mover i et cetera, et cetera, że to on rządził na Monday Night Raw, dopóki Fox nie błagało go o to, żeby przyszedł do nich. Wtedy fani zaczęli chantować what, no i tutaj Roman poradził sobie trochę gorzej niż Brock Lesnar, ponieważ powiedział, że zmiażdży wszystkich, którzy jeszcze raz powiedzą what, no i pewnie kilku fanów wtedy się zamknęło, ja bym się zamknął, w końcu to jest Roman Reigns, ale nie wszyscy, jak widać. No a następnie dodał, że zrobił w tym całym biznesie wszystko, co można zrobić, poza pokonaniem Brocka Lesnara i trochę się Lesnarowi dziwił, ponieważ w zeszłym tygodniu powiedział, że przyszedł po krew, a on już dostał tą krew, dostał krew podczas main eventu WrestleMania trzydzieści cztery, gdzie no totalnie zniszczył Reignsa, gdzie był tak zakrwawiony, że dzieci go nie poznawały, że żona chciała, aby on zakończył karierę, a jeśli chodzi o całą jego rodzinę, no to byli po prostu zawiedzeni, że nie był w stanie pokonać Brocka Lesnara i wtedy właśnie stało się to wszystko personalne.
Więc w ramach zemsty zabierze mu wszystko. Zabrał mu już adwokata, a na WrestleMania zabierze mu pas W W E, stając się jednocześnie Undisputed Championem. Bardzo, bardzo fajne promko. A teraz kolejna walka Sasha Banks, Naomi, Rhea Ripley i Liv Morgan kontra Shayna Baszler, Natalia, Carmella i Zelina Vega. Innymi słowy, can they coexist? No w założeniu była to dosyć głupia walka, ale przynajmniej potrwała dłużej niż pięć minut, więc plusik. W pewnym momencie Natalia i Shayna wykonują swój finisher, jednak wtedy do ringu wchodzi Carmella, która wyrzuca Natalię i chce zgarnąć pin, jednak nie spodobało to się Shaynie z wiadomych powodów, ale potem jakoś Carmella ją ogarnęła i gdy Zelina chciała przypiąć, chyba to była Rhea, albo nie, to była Sasha. No i wtedy skontrowała, wykonała taga z Naomi, potem ta z Liv, potem ta z Rheą, Riptide i w taki sposób walka się zakończyła, więc jak widać face'owe zawodniczki can coexist, a heelowe can't coexist. No i w sumie nie mogę dodać nic innego, jak tylko to zobaczmy, co wydarzy się na WrestleMania, może to będzie nawet nie najgorsza walka. A potem wideo package, który pokazywał całą historię Stone Colda Steve'a Austina i wtedy na arenie pojawił się nikt inny jak sam, nie, nie Stone Cold Steve Austin, Kevin Owens. Powiedział, że jego tribute w zeszłym tygodniu był o wiele, wiele lepszy i wielu ludzi mówi, że on sobie robił żarty, ale to nie były żadne żarty, to było oddanie hołdu Stone Coldowi, ponieważ no wszyscy się ekscytują, że wow, Stone Cold Steve Austin pojawi się na e, WrestleMania trzydziestej ósmej, jednak to, co zobaczyliśmy w zeszłym tygodniu, to było najbliżej starego, dobrego Stone Colda, gdyż nie walczył on już dziewiętnaście lat i to nie będzie Stone Cold Steve Austin, tylko to będzie po prostu Steve, który przez ostatnie dziewiętnaście lat pił, a następnie tak mu się nudziło, że postanowił zrobić swój własny podcast i na WrestleMania trzydziestej ósmej nie będzie żadnej walki, to będzie jego kolejna pogadanka o tym, jak on miał zarąbistą karierę. I tak bardzo jak Kevin nie lubi piwa, tak ze Stone Coldem chętnie się napije, żeby ten podał mu pochodnie jako nowy król Stunnera, jako nowy Rattlesnake. I jeśli Stone Cold spróbuje cokolwiek zrobić na WrestleMania, to otrzyma soczystego Stunnera, a następnie rozleje Kevin na nim właśnie to piwo. No kolejny fajny segment, jeśli chodzi o mikrofon, kolejne fajne promko. Jakoś się nie rozgaduję o tym względem WrestleMania, ponieważ będzie odcinek zapowiedzi i predykcji, więc tam wszystkiego się dowiecie, jeśli chodzi o moje zdanie dotyczące WrestleMania trzydziestej ósmej. A teraz kolejna walka. Co to było? Co to było? Walka mistrza interkontynentalnego Ricocheta z Austinem Theory. Ricochet zdobył pas interkontynentalny, raz obronił z Samim Zaynem w zeszłym tygodniu, znaczy no w piątek ostatni, przegrał dwukrotnie z Los Lotharios, a teraz w jakieś półtorej minuty przegrywa z Austinem Theorym. Znaczy ja rozumiem, że trzeba w jakiś sposób podbudować walkę Pat McAfee kontra właśnie Austin Theory, no ale myślę, że jest milion innych sposobów niż podkładanie kuźwa pieprzonego mistrza interkontynentalnego.
Przemilczę to, po prostu przemilczę i kolejne promo, jak mówiłem wcześniej, no trochę tych prom było. Tym razem na arenie pojawiła się pretendentka do Mistrzostwa Raw Kobiet, Bianca Belair. Powiedziała, że po tym, co wydarzyło się dwa tygodnie temu, teraz już wie, że Becky zrobi wszystko, aby tylko obronić swój tytuł, ale na szczęście wróciła i jest gotowa skopać dupę właśnie Becky Lynch, że Becky się boi sukcesu Bianki Belair, że może przyćmić jej sukces i że od SummerSlam Becky po prostu uciekała przed Bianką, ale to wszystko kończy się na WrestleMania. Wtedy zabrzmiała muzyka Becky Lynch, która chciała zaatakować Biankę od tyłu, jednak ta się tego spodziewała i na początku miała lekką przewagę, jednak później odzyskała ją Becky, która wyjęła z worka nożyczki, aby uciąć warkocz Bianki. Jednak kiedy już miała to robić, Bianka się podniosła, wykonała K O D, następnie ponownie podniosła Becky, wykonała drugie K O D i wzięła nożyczki i zaczęła ciachać włosy Becky. Na całe szczęście nie obcięła na łyso, chociaż był to śmieszny widok, kiedy tak wszyscy oficjele wbiegli do ringu i mówili: nie, nie, Bianka, nie rób tego, ale nie, że jakoś się powstrzymywali, tylko tak stali obok i mówią: nie, nie rób tego, a Bianka, no, no dobra, no co ja sobie obcinam, obcinam sobie, aż w końcu powiedziała: dobra, wystarczy. E, Becky oczywiście się zdenerwowała, ponieważ później na zapleczu nazwała Biankę bitch, a jak już ktoś powie bitch w W W E, no to jest to naprawdę, naprawdę storyline bardzo, bardzo mocny. A teraz kolejna walka Drew McIntyre kontra Happy Corbin i Madcap Moss. W sensie jest to dosyć śmieszne, że na WrestleMania będzie walka Drew McIntyre kontra Happy Corbin, ale wcześniej handicap match jeszcze z Madcap Mossem. Ale jak to wyglądało? Zaczął Happy Corbin, który szybko właśnie zmienił się z Mossem, a kiedy Moss chciał się zmienić, to Corbin odszedł, co wykorzystał McIntyre, Claymore i przypina Mossa. I niektórzy może pomyślą, czy jest to koniec współpracy Corbina z Madcap Mossem. Być może do tego się zbliżamy, ale na pewno jeszcze nie teraz, ponieważ po walce od tyłu McIntyre'a zaatakował właśnie Corbin, następnie wziął jego miecz, a następnie wyszedł ramię w ramię z Madcap Mossem, chociaż wiadomo, Moss nie był już aż tak bardzo szczęśliwy, jak to zwykle bywało w ciągu ostatnich paru miesięcy, więc myślę, że na WrestleMania dostaniemy koniec współpracy tych dwóch panów, a skoro McIntyre dostał oklep na tygodniówce przed pay-per-view, to teraz jest jeszcze bardziej pewne, że na pay-per-view Szkot wygra. Następnie przechodzimy, trudno powiedzieć czy na zaplecze, no do jakiejś kanciapy, w której siedział Edge. Powiedział, że w zeszłym tygodniu miał zagwozdkę, czy zaatakować Setha, czy zaatakować A J'a, jednak wtedy zdał sobie sprawę, że on i A J nawzajem siebie potrzebują, ponieważ A J zdał sobie sprawę, że jest on epokową gwiazdą, a Edge stał się tym, czym teraz jest. Różnica jest tylko taka, że po WrestleManii Edge nadal będzie wzrastać, natomiast A J zostanie w miejscu i że tą walkę będą pamiętać kolejne pokolenia i będzie to również dzień sądu dla A J Stylesa. Zanim się obejrzeliśmy, dostaliśmy odpowiedź właśnie A J'a, który powiedział, że no być może Edge dużo mówi, ale to są tylko wymówki, żeby usprawiedliwić jego atak. Powiedział, że Edge zrobił wszystko przez ostatnie tygodnie, żeby tylko wejść do jego głowy i musi przyznać, że mu się to udało, ponieważ od kilku tygodni myśli tylko o tym, jak zniszczyć Rated R Superstara, a jeśli chodzi o samą walkę, to nikt nigdy jej nie zapomni. No kurde, ta rywalizacja mi się podoba, to mi się podoba i powiem wam, że nowy Edge, jak większość community nie przepada za tą postacią, tak ja go aktualnie uwielbiam. No to jest jedna z moich ulubionych postaci aktualnie w W W E. Jednak nie przedłużajmy, main event Survivor Series dwa tysiące dwadzieścia dwa, R K Bro kontra The Usos, a nie, a nie, przepraszam. Dlaczego ta walka miała miejsce? No kurde, no była dobra, była najlepszą walką na gali, dostali panowie sporo czasu, ale zasadnicze pytanie, po co? Po co to było? No ale dobra, nie przedłużając, panowie sobie walczyli, przy stole komentatorskim siedzieli Rick Boogs i Shinsuke Nakamura i kiedy Randy Orton chciał wykonać R K O, to od tyłu zaatakowali go Street Profits, czyli dyskwalifikacja, świetnie, potem do Street Profits dołączyli Usosi, potem od tyłu zaatakowali ich właśnie Boogs i Nakamura i gdy Montez chciał wykonywać swój splash na Ortonie, pojawił się Riddle, wykonał R K O na Dawkinsie, potem na Fordzie e, i w taki sposób show się zakończyło. Jestem ciekaw, ponieważ w ciągu tego ostatniego segmentu nie pojawili się Alpha Academy i była również reklamowana walka Alpha Academy kontra Street Profits, a Alpha Academy w ogóle na tej tygodniówce się nie pojawili, więc jestem ciekaw, czy któryś z członków Akademii Alpha jest kontuzjowany. Mam nadzieję, że nie, ponieważ chciałbym zobaczyć ten triple threat match na WrestleMania, chociaż singlowa walka Street Profits kontra R K Bro nie będzie również najgorsza, ponieważ Street Profits teraz grają takich bardziej heeli, więc i tak będzie spoko, ale i tak wolałbym, żeby właśnie Otis wraz z Chadem pojawili się na największej gali roku, szczególnie dla Chada, który przez ostatnie pół roku robił świetną robotę przed mikrofonem. No i w taki sposób WrestleMania Raw doszła do końca, trochę przegadali sobie wrestlerzy, walk nie było za dużo i nie były zbyt długie, ale no ostatnie Raw przed WrestleManią, więc trzeba dopiąć na ostatni guzik wszystkie programy. No, odcinek trochę trwa, ale musicie mi jakoś wybaczyć. Żeby nie przedłużać, przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. Mówi do Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już w piątek. Cześć!